I jak dobrze, fuck, mi się to uda. O nie, on jest już wkurwiony. O, fucking hell. Okej, czyli chyba miałem rację, tak? Że on się wkurwia w momencie, kiedy... O! Że biali rycerze wkurwiają się wtedy, kiedy ja zajebię tamtego bossa, tak? To trochę krzyżuje moje plany. <laughs> Będzie ciężko. <clears throat> A czy ja mogę na przykład, żeby tylko ten pan przyszedł? Jak trzeba, to ja wytankuję te jego ataki. Boże, ile ty masz kurwa w jednym kombosie? No dwa strzały tym młotkiem, jak pięknie. Okej, a jak mocno ty bijesz? O, okej. Po dwóch atakach dostał staggera. A po jednym nie. No wypierdalaj, ej, no kurwa. Oko, please. No przestań, ja chciałem ci backstabba jebnąć. Mordo. Uff, okej. Czyli co z tego, że jest... Co to było za szarża? Co to był za chory atak? O, co to był za chory atak? Ja myślałem, że on się zbugował, kurwa, że stanął w miejscu i nic nie robi. I jakby to była gra online, to bym powiedział, że był jakiś lag i coś go do mnie, kurwa, przyciągnęło po lagu zaraz od razu. Ale to nie jest gra online. Patrz, on już idzie. A nie, stoi, dobra. Nie, idzie, słyszę go. Fuck, okej. I ten też już idzie. Kurwa, jakie oni mają aggro range. I don't like it, I don't like it. No ja chciałem ci backstaba zajebać, daj mi, proszę. Okej, jakoś tak bez strzału ten backstab, jeśli chodzi damage, ale przynajmniej można go jeszcze ścisnąć, jak wstaje. Nie ma żadnych chorych, wow, ha, dusza. Nie ma żadnych chorych tych iframesów. Halo, gdzie ty idziesz teraz? Już wpierdoliłem twojemu koledze i wracasz? No dobra, to chodź, chodź ty. Tylko nie chcę... Chodź tu, gdzie cię tam wywiało? Kurwa. Co, znowu jakąś dziwną chorą szarżę odpierdolisz? Wypierdalaj. Bez Tyraela nie wracaj. Okej. Miecz z Heide. Interesting. Który to będzie? Aha, czy to jest zwykły trade sword. Okej, ma takie ataki i taki na szerokość. Interesting. Dobra, ale wróćmy do mojego młotka. I want my hammer. Ten pan chyba ma na mnie wyjebany, dopóki do niego nie podejdę, ale... I tak go zabiję, tak w razie czego. Dla pewności. Dobra. Na pewno chcę wyczyścić wszystko, aż do smoka. O Jezu, ci biali frajerzy. Aż do smoka, bo wiem, że jak pójdę na smoka, to wszyscy będą za mną biec. Z której strony go najlepiej omijać na backstaba? No weź przy... Nice. To będzie długa droga do smoka. Patrz, i znowu stoi. I znowu ta chora szarża, czyli on takie coś ma po prostu. Halo, to miał być backstab. Ale piękny dźwięk jest, jak on się tak rozplaszcza o tą ziemię. To mi się podoba. Chill out. Czy ja dwuręcznym młotkiem robię taki sam damage jak jednoręcznym? Niezły obrót, mordo. Dobra, chodź. Biały frajerze. Nie podoba mi się walka z nimi. Chociaż te są jeszcze jako takie, tak mi się wydaje, ci z mieczami. Najgorsi są, z tego co pamiętam, ci, co są wyżej właśnie w drodze do smoka. Przestań ten atak spamować. Bo ci w drodze do smoka mają jakieś tam jakby halabardy, czy lance, czy jak to można nazwać. I oni nimi robią straszny wpierdol. Dobrze. Tak, strzelam, że tamci będą sobie stać. Okej, to zaczęli podchodzić. Ten kurwa obrót nagły. <laughs> Jak oni to robią?
Zjemy klejnot. Blady kamień, nawet nie wiem, co to robi. What does it do? Czy to jest jakiś upgrade material? Odbiera w wyposażeniu wszystkie dodatkowe. Aha, okej, czyli pewnie jak coś zenchantujemy sobie, to to resetuje do normalnej broni z powrotem. Dobra, niech ten biały przyjdzie, bo on tu jest najgorszym. No, on ma ten atak, ale to jest pojebane. Ej, ale ty, panie starszą, byś mógł też się odpierdolić na przykład, bo ja mam. No z dwoma naraz będę miał problem. O, mogłeś spaść, czemu nie spadłeś? Okej, spokojnie, jeszcze mamy gdzie biec. Okej, spoko, spoko, jeszcze jeden atak białego i go nie ma. Nice! Wcześniej padałeś na dwa strzały, znaczy twoi przyjaciele, którzy też mieli tarczę. Okej. Czyli co, jeszcze tylko został jeden biały koleś. Ten, o którym mówiłem, że go właśnie nienawidzę. Myślałem, że ich jest więcej. Czy dwóch tam jest? Bo tam jest jeden na górze, tak. I ja o nim właśnie mówiłem, że jego nienawidzę tak bardzo. Ale tutaj widziałem jeszcze item. Slowly, slowly. Boskie błogosławieństwo. No okej. I to ty jesteś tym chujkiem. Chodź z lancą. Chodź na dół, bo nie chcę tam smoka agrować jeszcze. O, jakie combo. Ja pierdolę, to jest straszne. Na dwa ciężkie nie padł? Chill out, chill out, chill out. Napij się, Paweł. Szybko, szybko! Okej. Okej. Spokojnie, mamy to. Teraz tylko smok. Trzeba do niego dobiec przede wszystkim. Ustawmy sobie klejnoty i biegniemy, zanim się pożyga. Blokuj to, kurwa! Nie, nie, nie. Zjedz, zjedz tą butelkę. Mógłbyś podejść bliżej środka, bo ja bym nie chciał, kurwa, spaść teraz. Nie! Nie deptaj mnie, mały kurwio. Nie. Dobra, zjadłem klejnocik, on będzie mi powoli regenerować. O! Nice, nice, nice. Skamieniałe coś tam. Nie wiem co, kurwa, nie przeczytałem, <laughs> powinienem chyba. Okej. I tam wiem, co mnie czeka. Tam jest Ornstein. O Jezu, jakie było. Okej, a czy tu nie ma nic nigdzie niżej? W sumie nigdy tu nie patrzyłem. Tam jest Ornstein. I to wiem, dobra. Napijmy się herbatki, bo tu jest kurwa zimno. O Jezu. Jakie to jest dobre. Klejnot życia. Nie mam pojęcia, które chesty to mimiki, a które to nie mimiki. I też nie wiem, które chesty to ki dodatkowo. O, 5 kukieł, okej. Z tym bossem chyba mieć nie powinienem. Nie powinienem mieć problemu. Przydałby się jakiś, ała, Chloranthy ring. O nie. To nie był moment dobry. To on jakąś szarżę teraz zrobi dziwną, chorą. Okej. No ej, blokowałem to! Mordo! Czy to był stagger? O, co on planuje, mordo? Dobra, zwykłym atakiem zadałem 182. Wyroluj, czemu nie mogę, kurwa? Boże, jak on długo używa tych itemów w tej grze, to jest straszne. Dobra, chodź. Czemu ty decydujesz się atakować wtedy, kiedy ja? Proszę ja ciebie.
Okej. Okej. Dusza i stary pierścień lwa. Czy stary pierścień lwa to jest ten sam pierścień, który robi damage od tnięć? Od kontr? Tnięć po prostu, dobra. Czekaj, co ja mam za ringi na sobie w ogóle? Opętany, opętany. Kamienny to jest ten, który robi co? Trafienia znacząco zmniejszają równowagę wroga. To ja bym tego nie chciał. Ja bym może chciał jego węża na razie. Oj, to ja ściągnąłem, to ściągnąłem. Jeszcze by się jakiś Chloranthy ring przydał. I może, nie wiem, Havel? Tu chyba nie ma Havela, to jest coś, co działa jak Havel po prostu. Arma, kapłana i pawęż. To chyba nie będziesz o tym gadać nawet, co? No właśnie, on ma na mnie wyjebane, bo co? Bo to są pewnie cuda do nauki. A ja jestem niewierny tą postacią. Here is nothing. To była ukryta ścieżka, no pewnie nie, dobra. Myślałem, że to po prostu jest boss, za którym jest nauczyciel cudów i więc możemy teraz się tepnąć tutaj. Też mógłbym się wrócić i wydać te dusze, żeby nie wisiały tak w powietrzu, więc tak zróbmy. Do Majuli. Dzień dobry. Tak, czy ja mam? Bo nie, nie mam. Na pewno nie mam. Gdzie są te itemy do, kurwa, ulepszania? Aha, to są te. Te odłamki i odłamki. Jakbym chciał tą broń cisnąć, tak, 12 na 5, 20 na 10, to bym musiał mieć 30 na 15, tak? Chociaż dobra, poczekamy, aż jakiś fajniejszy hammer będę miał może po prostu. O, na razie niech tak będzie. Dzień dobry, wstawaj. Berserk Lest. I tak, ADP mam 15. Ich. Nie wiem, czy w udźwig iść na razie, znaczy już, czy jeszcze nie. Ile mogę leveli zrobić? 8. Dajmy 3 tu. Nie, tak chyba lepiej. Nie wiem. Tak sobie wymyśliłem i tak zrobię. Nie, czekaj, stop. Ej, nie, nie, już, już pogadaliście. Czy ja mogę teraz coś cięższego założyć? Bo chciałbym tego seta z Drangleic, ale to raczej nieprędko się wydarzy. Z tym mam 65, a jakiś lekki kapelutek. No, worek na łeb mogę założyć. Ale mogę mieć już zbroję Drangleic. Więc to już coś. A ile zbroja daje mi? O Boże, teraz która z tych statystyk to jest poise? Chyba ten armor z tymi kreseczkami, co? Tak strzelam, bo te nie mają w ogóle, mają 0. To ma 12, to ma 28. 10, 12. No to dobra, zostawmy ten armor. Będę wyglądać dziwnie na razie, ale trudno. Czy pani już tu przyszła? Nie ma tu jeszcze pani. Chciałem kupić więcej. Czemu to się na pomarańczowo podświetla? I to też się na pomarańczowo podświetla. Znaczy, że tu mam coś do zrobienia jeszcze? To tak działa? Czy nie tak działa? Dobra, i tu... A, tu mogłem iść, dobra. W międzyczasie będziemy musieli zrobić jakąś przerwę na zrobienie herbaty jeszcze, bo jestem tak wyziąbnięty, że nie wytrzymam dzisiaj. Wolałbym kawę, ale mi się skończyła i dalej nie byłem w sklepie od wtedy. Anything here? Yeah. Nice. Czy to jest to miejsce, o którym ja myślę, że ja to pamiętam? Bo tu chyba za... Ile ja mam tych gałązek? Pewnie jedną, co? Ja tu chyba za jednym kolesiem spetryfikowanym będzie Kawałek, fragment butelki Estusa. Tylko nie wiem, czy to jest aż tak istotne, żeby teraz... Sorry, halabarda. Żeby teraz na początku gry już tracić na to... Chciałem powiedzieć kreskę, nie wiem czemu. Które to było? To nie, to jest halabarda zwykła. To jest... Ale dziwny atak. Nie wiem, czy to dlatego, że tak dziwnie to trzymam. Pchnięcie, pchnięcie. Okej. Podziękował na razie. W tą stronę chyba nie ma nic. Stamtąd się progresuje, co? Czy nie? Czy ja źle pamiętam? Ej, tu jest jakaś winda. To może ja źle pamiętam. Zanim pojadę windą, to zobaczę, co jest za tym typem. Bo tam jest pewnie właśnie to miejsce tym skamieniałym frajerem. Chyba że ja źle pamiętam całkowicie to miejsce. Boże, ile ty masz ataków w kombosie? Ja chciałem zwykły atak zrobić. Nie myślałem, że pod takim kątem zrobię w niego backstab. A nie, ja chciałem to uderzyć najpierw. Okej, nie boli. O! O, dobrze, to najlepszego Estusa. Ale chyba w podobnym... To musiało nie być tutaj w takim razie. Ja tej gry w ogóle nie pamiętam. Jak widać. Dziwnie z tym workiem na łbie. Ale przynajmniej nie widać mojej zielonej mordy, więc w sumie, no, tak jest tragiczne. Ej, to ma gorszą obronę, naprawdę? A jest cięższe? Prawo? No kurwa raczej. Bezcelowość, okej. O Boże, skąd wy się tu tyle wzięliście? Ej, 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 ej. Bazyliszki, które atakują? Tak działa to w Dark Souls 2, naprawdę? Chyba jedyna część, w której bazyliszki rzeczywiście jakiś atak wykonują. Tak, i to za tym kolesiem. Nie, nie, nie. To nie marnujmy. A może? Nie no, nie wiem. Nie, bo ja pewnie tu już nie wrócę, to chuj. Jebnę, a co mi tam? Później całkowicie zapomnę o tym miejscu i tu nie wrócę. Przed tobą skarb, dobra. Czy to jest to miejsce, o którym ja myślę? Że ja zaraz będę tam, gdzie jest ciemno, w porcie? Boże, ile ty masz HP? Wielka ta... Aha, ho, ho, ho. Ma 90 tylko obrony? A węż ma 100. Kurwa, ile waży? W chuj. Nie no, tutaj jest najlżejsze przy setce obrony jak na razie. Bo te wszystkie są poniżej setki. Tam ma za to z kolei fajne te. Przeciwko elemental obrona. Trochę niszczę sobie broń, jak tak robię, no ale trudno. Okej, ale to jest pewnie gorsze niż Drangleic. Tak strzelam. A jest gorsze, ale jest też lżejsze. Nie wygląda też gorzej. Fuj. To zróbmy na przykład... A czekaj, bo ja mam jeszcze hełm do tego. 68.1, okej. A mogę cokolwiek cięższego? Spodni nie mogę, rękawiczki pewnie ważą tyle samo. Nie, spodnie są lżejsze, o dziwo. No nic. No dobra, no niech będzie tak. Przynajmniej mam full seta. Fragment butelki, tak. Czyli to jest to miejsce, o którym myślałem. To była bezcelowość. Okej, te drzwi są połamane czy coś. <clears throat> Ja tu już byłem. Ślepy zaułek. Nice. Jestem ciekaw, czy w końcu trafię na jakąś wiadomość ślepy zaułek i okaże się, że tam tak naprawdę nie jest ślepy zaułek. Tak, ale tu jest ten port. Ja już kojarzę te kamienie.